Witamy na kanale Maturalne Słuchowisko. Dziś zajmiemy się tematem postawy społeczeństwa polskiego wobec zaborcy na podstawie Dziadów części trzeciej Adama Mickiewicza.
Do tej pory maturzyści przygotowywali się z kanałem Maturalne Słuchowisko do matury ustnej. Teraz rozszerzyliśmy ofertę o kurs online. Wszystkie pojęcia, motywy, konteksty z poszczególnych epok masz opracowane i wytłumaczone w prosty sposób. Link w opisie. Zapraszamy.
No to zaczynajmy. Historia Polski pełna jest trudnych momentów. Jednym z najboleśniejszych był czas zaborów, kiedy nasz kraj zniknął z mapy Europy na sto dwadzieścia trzy lata. Polacy znaleźli się wtedy pod władzą obcych państw i musieli na nowo określić, co to znaczy być patriotą. W tym trudnym okresie jedni walczyli o wolność i zachowanie narodowej tożsamości, inni próbowali przetrwać, nie wychylając się, a byli też tacy, którzy dla własnych korzyści współpracowali z zaborcą. Różne postawy wobec niewoli i wroga można zauważyć nie tylko w historii, ale też w literaturze, która najlepiej oddaje emocje i dylematy tamtych czasów. Jednym z najważniejszych dzieł pokazujących to zróżnicowanie jest dramat Adama Mickiewicza Dziady część trzecia. Adam Mickiewicz w Dziadach części trzeciej przedstawia społeczeństwo polskie w czasach zaborów jako bardzo podzielone. Pokazuje ludzi, którzy mimo cierpienia i prześladowań pozostają wierni ojczyźnie, ale też takich, którzy są obojętni na jej los lub nawet zdradzają własny naród. Autor wyraźnie staje po stronie młodzieży, odważnej, pełnej wiary i ideałów, która mimo tortur i więzień nie traci nadziei na wolność. To właśnie w niej Mickiewicz widzi przyszłość Polski i prawdziwego ducha narodu. Dramat Mickiewicza oparty jest na prawdziwych wydarzeniach. Autor sam był jednym z młodych ludzi aresztowanych za działalność patriotyczną w czasach carskich. W utworze pokazuje trzy główne postawy Polaków wobec zaborcy. Pierwszą grupą jest młodzież, pełna zapału, wiary i poświęcenia. To właśnie oni, jak Konrad czy Piotr Wysocki, czują, że muszą walczyć o wolność ojczyzny, nawet jeśli oznacza to cierpienie lub śmierć. W scenach więziennych widzimy, jak bardzo są gotowi do poświęceń. Mimo tortur i prześladowań nie zdradzają swoich ideałów. Ich postawa jest wzorem patriotyzmu i pokazuje, że to w młodych bije prawdziwe serce narodu. Druga grupa to elity, czyli arystokracja i bogatsi przedstawiciele społeczeństwa. W scenie Salonu Warszawskiego Mickiewicz ukazuje ich jako ludzi obojętnych i zajętych głównie sobą. Zamiast rozmawiać o losie kraju, wolą plotkować o życiu towarzyskim i martwią się, że wyjazd Nowosilcowa pozbawi ich rozrywek. Nie chcą słyszeć o cierpieniach młodzieży, boją się, że mogliby mieć przez to problemy z władzą. Ich postawa to symbol egoizmu i braku odwagi. Mickiewicz jasno pokazuje, że takie zachowanie jest zdradą narodowych wartości. Trzecią postawę reprezentują kolaboranci.
Polacy, którzy współpracują z zaborcą. W dramacie przykładem takiej osoby jest doktor, bliski współpracownik senatora Nowosilcowa. To człowiek bez zasad, gotowy zdradzić własny naród, by przypodobać się Rosjanom. Dla niego liczy się tylko własna korzyść. W ten sposób Mickiewicz pokazuje, że największym zagrożeniem dla Polski nie zawsze jest obcy, ale ludzie, którzy sprzedają swoją godność i narodową tożsamość. Podobne zróżnicowanie postaw wobec ojczyzny można zauważyć także w Lalce Bolesława Prusa. Główny bohater Stanisław Wokulski jest człowiekiem, który chce nie tylko poprawić swój los, ale też przyczynić się do rozwoju całego narodu. Wierzy, że praca, nauka i postęp mogą pomóc Polakom w odbudowie siły i niezależności. Jednak jego marzenia zderzają się z rzeczywistością. Społeczeństwo okazuje się podzielone i pozbawione wspólnego celu. Arystokracja, którą Wokulski próbuje przekonać do działania, żyje w świecie pustych rozmów, przyjęć i konwenansów. Dla nich sprawy narodowe nie mają znaczenia, liczy się tylko prestiż i wygoda. Prus pokazuje, że w społeczeństwie polskim po upadku powstań wciąż brakuje jedności i zaangażowania. Z jednej strony są ludzie tacy jak Wokulski, którzy chcą coś zmienić i wierzą w rozwój kraju, z drugiej całe grupy, które wolą bezpieczne życie w cieniu zaborcy. Tak jak Mickiewicz, Prus krytykuje bierność i egoizm elit, podkreślając, że prawdziwa wartość człowieka mierzy się nie majątkiem, ale troską o wspólne dobro. Podsumowując, Mickiewicz w Dziadach części trzeciej pokazuje, że w czasach zaborów Polacy nie stanowili jednej zjednoczonej grupy. W narodzie istniały wyraźne podziały. Jedni walczyli i cierpieli za ojczyznę, inni byli obojętni, a niektórzy wręcz zdradzali własny kraj, kierując się wygodą lub strachem. Mimo tego autor nie traci wiary w ludzi. Pokazuje, że wśród Polaków wciąż tli się nadzieja i prawdziwe przywiązanie do ojczyzny, szczególnie wśród młodzieży, która gotowa jest poświęcić wszystko dla wolności. To właśnie młode pokolenie, mimo prześladowań i cierpienia, pozostaje wierne Polsce i jej wartościom. W ich postawie Mickiewicz widzi przyszłość narodu i dowód, że nawet w najtrudniejszych momentach można zachować wiarę w sens walki o wolność. W ten sposób autor przypomina, że miłość do ojczyzny nie zawsze polega na wielkich czynach. Czasem wyraża się w odwadze, wierności i moralnej sile, które pozwalają przetrwać niewolę i zachować narodową tożsamość. Inne konteksty literackie. W Kordianie Juliusza Słowackiego widać, jak trudna była decyzja o walce z zaborcą i jak różne postawy mieli Polacy w czasach niewoli. Tytułowy bohater to młody idealista, który początkowo czuje się zagubiony i bezsilny, szuka sensu życia, podróżuje po Europie, ale dopiero na górze Mont Blanc odnajduje cel. Zrozumie, że jego obowiązkiem jest walka o wolność ojczyzny, nawet za cenę własnego życia. Słowacki pokazuje, że walka o niepodległość nie jest prosta ani oczywista. Wymaga odwagi, wiary i przezwyciężenia własnych lęków. Kordian symbolizuje całe pokolenie młodych Polaków, którzy chcą działać, ale zmagają się z wątpliwościami i brakiem wiary w sukces.
Próba zamachu na cara, choć kończy się niepowodzeniem, ma głęboki sens. Pokazuje, że jednostka, nawet samotna, może stać się symbolem oporu. Słowacki, podobnie jak Mickiewicz, podkreśla, że prawdziwe poświęcenie i gotowość do walki są niezbędne, by naród mógł odzyskać wolność i godność. W Potopie Henryka Sienkiewicza walka Andrzeja Kmicica ze szwedzkim najazdem symbolizuje odrodzenie narodu i jego siły w obliczu zagrożenia. Na początku bohater jest porywczy, egoistyczny i działa pod wpływem emocji, często wyrządzając krzywdę innym. Jednak z czasem, dzięki miłości do Oleńki i wstydowi za własne błędy, przechodzi wewnętrzną przemianę. Z człowieka kierującego się własnym interesem staje się prawdziwym patriotą gotowym oddać życie za ojczyznę. Sienkiewicz pokazuje, że każdy człowiek, niezależnie od przeszłości, może się zmienić i stanąć po stronie dobra i honoru. Walka Kmicica ze Szwedami ma wymiar symboliczny. To nie tylko obrona kraju, ale też duchowe oczyszczenie Polaków. W trudnych czasach naród jednoczy się, odkrywając na nowo wartości takie jak lojalność, wiara i odwaga. Autor, pisząc Potop w okresie zaborów, chciał przypomnieć Polakom o ich sile i bohaterstwie. Pokazuje, że mimo błędów i upadków Polska potrafi się odrodzić, tak jak Kmicic, który z grzesznika staje się obrońcą ojczyzny. Powieść miała podnosić na duchu i wzmacniać narodową dumę, wzywając do jedności i wiary w odzyskanie wolności. W Panu Tadeuszu Adam Mickiewicz pokazuje, jak różne były postawy Polaków wobec zaborców. Niektórzy bohaterowie, jak Tadeusz czy Zosia, marzą o wolnej Polsce i wierzą w możliwość walki zbrojnej. Ich nadzieje skupiają się wokół Napoleona, w którym widzą szansę na odzyskanie niepodległości. Z drugiej strony są też postaci, które pogodziły się z losem i wolą żyć spokojnie, bez ryzyka i zaangażowania w sprawy narodowe. Mickiewicz pokazuje więc zarówno patriotyzm i wiarę w wolność, jak i bierność oraz rezygnację. Spór o zamek i lokalne konflikty stają się metaforą podzielonego społeczeństwa, które dopiero musi zrozumieć, że jedność jest warunkiem odzyskania niepodległości.